W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ewelinko, na chwałę Bożą chcemy dać świadectwo obydwie temu, jak Bóg widzi małe gesty i małe czyny i jak posyła w małych rzeczach, a robi sam wielkie rzeczy. Wiesz co, przypominało mi twoje świadectwo, które dałaś na posłudze słowa, teraz w czwartek. Przypomniało mi całą historię, jak to było, kiedy 2 lata temu otrzymywałam od różnych osób, a to było po covidzie, otrzymałam od jednej pani serduszka, które ręcznie robiła. Od Helenki akurat to było. I ona te serduszka mi przysłała, ja pomyślałam, że wyślę wam je do Szkocji, żebyście sobie doczepiały z cytatami z Pisma Świętego, rozdały to ludziom jako w ramach ewangelizacji. I wy te cytaty z Pisma Świętego miałyście i po polsku, i po angielsku. I ty wtedy miałaś taką myśl, żeby jeszcze, że czułaś, że Pan Bóg cię posyła jeszcze w jakiś sposób szczególny i wykorzystałaś te serca. Opowiedz o tym.
No witaj, Aniu, no tak, no więc właśnie tak jak mówiłaś, że 2 lata temu dostaliśmy od ciebie te serduszka, no i mówiłaś, żeby je rozdawać z cytatami z Pisma Świętego, no nie miałam pomysłu, gdzie je można tak rozdawać. No na pewno część tam rozdaliśmy w kościele, natomiast no dalej była taka myśl, co z tym robić. No i potem właśnie pojawiła się ta myśl w głowie, abym zawieszała je ludziom na klamkach. No i tak się to zaczęło. I pamiętam ten pierwszy dzień, w którym zaczęłam właśnie tak robić, to był 14 lutego, 2 lata temu. Właśnie idąc na spacer, zawieszałam właśnie te takie serduszka ludziom na klamkach.
Mhm. A co w tym serduszku jest?
No.
W sensie, jak się składa ten komplet, który wieszasz?
Znaczy właśnie na początku jak zaczęłam, to tak jak mówisz, właśnie było serduszko, intencja z Pisma Świętego i właśnie ten napis Jezus cię kocha. No i właśnie po pewnym czasie sąsiadka do mnie mówi, że zobaczyła na Facebooku wiadomość, że tutaj w naszej dzielnicy właśnie ktoś szuka osoby, która kładzie te serduszka na drzwi, czyli na klamki generalnie, no po angielsku było to tak napisane. No i chciałaby dać coś w zamian, że będzie szczera, to najpiękniejsza rzecz. Czyli rozumiem, najpiękniejsza rzecz, jaką dostała. No i ta wiadomość wtedy mnie bardzo dotknęła i ucieszyła, bo takie...
To było 2 lata temu. To było zaraz 2 lata temu, jak tylko zaczęłaś tą akcję.
Tak, że właśnie takie serduszko sprawiło komuś radość. No i tak sobie myślę, no takie małe serduszko i taki jakże prawdziwy napis, Jezus cię kocha, tak mocno dotyka ludzi. I skoro taka jedna młoda osoba doświadczyła takiej radości, to ilu osobom musiało to sprawić radość, którzy którzy to dostali, a którzy no nie mieli jakby tego gdzie opublikować, tak? No bo wiadomo, że
Niekoniecznie się odezwali w tej sprawie, tak?
dokładnie, że tego się nie mówi, ani nie ten, ale ile musiało sprawić radości. No więc zaczęłam roznosić te serduszka coraz częściej, z tym, że potem właśnie pisałam na serduszkach taką farbką Jezus Cię kocha i dołączałam tą naszą właśnie Maryję z modlitwą na odwrocie oddania życia Jezusowi.
Mhm.
No ja po prostu czułam, że mam to robić i że bardzo chcę. To nie to, że muszę, tak? Tylko że ja bardzo chcę to robić, bo
Czułaś, że to jest twoje wezwanie i dostałaś potwierdzenie przez tę osobę, która się odezwała zaraz po 2 lata temu, po tym 14, że tak ją to dotknęło, prawda?
Tak, tak. I no czułam, że to jest takie moje powołanie i też czułam właśnie błogosławieństwo Pana Boga nade mną właśnie. To było to, że ja czułam, że ja mam to robić.
A jak teraz wyglądają twoje serduszka?
A
Jak to wygląda teraz zestaw, który wieszasz na klamce?
tak, to są takie serduszka właśnie gąbczaste takie. I teraz właśnie przyklejam tą naszą naklejkę właśnie z jednej strony serduszka.
Po angielsku, po angielsku.
Tak, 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 tak.
Jezus cię kocha, szuka i czeka na ciebie, prawda?
Dokładnie tak, dokładnie tak. I dołączam właśnie tą naszą Maryję i właśnie na odwrocie z tą modlitwą oddania życia Jezusowi.
Mhm.
Tak.
No i ty...
Właśnie to jest to, że
Czy coś jeszcze się w ciągu dwóch tych lat, jakieś świadectwo jeszcze coś się wydarzyło? Ktoś się odezwał?
to znaczy tak, właśnie był taki dzień, kiedy roznosiłam właśnie serduszka z Maryją, wieszałam na klamkach, no i widocznie jakiś pan widział przez okno, że ja to robię, więc szybko wybiegł, wziął to serduszko z tej klamki, popatrzył na Maryję i mówi do mnie tak, ale ona nie żyje. Patrzę tak na niego i mówię, żyje. A on dalej, że nie żyje. Więc mówię, no sorry, ale ja mam inne informacje. No i odeszłam. No, <laughs> czułam potrzebę.
No tak, bo ty nie wiesz na klamkach, ty nie znasz tych domów ani tych ludzi, gdzie wieszasz te serca. Po prostu chodzisz na ulicy, ewangelizujesz i wieszasz takie serce, zostawiasz po sobie taki ślad.
Tak, no czuję, że czasami po prostu nie mam się wdawać w dyskusję, bo to długo trwało i wiem, że nie, akurat wiem, że w tym momencie było to niepotrzebne. Po prostu no powiedziałam, że mam inne informacje i koniec.
Mhm. A co się wydarzyło w tym lutym teraz?
No tak.
Prawie że po 2 latach. Jakie masz właśnie, znowu doznałaś, znaczy potwierdzenie, że masz to robić, prawda?
Tak, bo był właśnie taki moment, że miałam parę takich przeszkód życiowych, więc trochę zaniedbałam te roznoszenie <laughs> serduszek. Natomiast bardzo szybko mi Pan Bóg o tym przypomniał, że po prostu mam to dalej robić. Po prostu czułam taki niedosyt, uczucie zaniedbania, jakbym nie spełniała woli Bożej. I sobie tak myślę, co mnie przed tym powstrzymuje. Jakakolwiek taka sytuacja nie jest aż tak ważna, żebym tego nie robiła. No i zaczęłam z powrotem swoją misję kontynuować. Produkcja ruszyła. No i co się wydarzyło? Otóż moja koleżanka mówi do mnie, że umarł jej sąsiad niepełnosprawny, taki staruszek. I on kiedyś właśnie, jemu też powiesiłam takie serduszko na klamce z Maryją. I ona teraz właśnie mówi, że ty wiesz, jak on się cieszył z tego serduszka, on mi je pokazywał, tą Maryję, ona już była taka zgnieciona, on musiał ją często czytać albo brać do rąk, bo ona już była aż taka wymięta, mówi.
No tak, czyli
No i to było dla mnie takie kolejne potwierdzenie, jak to, co robię, służy drugiemu człowiekowi, jak Jezus właśnie tak się chciał mną posłużyć do takiej misji.
zobacz, wyobraź sobie starszego człowieka, Szkota, który może do kościoła już nie chodzi, a może już bardzo dawno zagubił drogę, może nigdy nie chodził. Otwiera drzwi i na klamce widzi serce. Jezus cię kocha, szuka i czeka na ciebie i ten obrazek piękny z Maryją.
Tak.
I teraz dostałaś potwierdzenie znowu po 2 latach, że to ma takie, że to ma znaczenie, że to kogoś cieszy, że ktoś może w ten sposób spotkać Pana Boga.
<laughs> Dokładnie, no tutaj w tym kraju tak.
Ewelinko, ale powiedz jeszcze, jak to mieszkasz w Szkocji, ale powiedz mi, jak często tą misję wychodzisz? Raz w tygodniu, raz w miesiącu, w jakiś dzień konkretny? Jak to wygląda tak bardzo, tak...
No teraz właśnie chcę sobie tak kontynuować bardziej regularnie, raz w tygodniu. No czasami było to różnie, zależy ile serduszek miałam i tak właśnie, no raz na 2 tygodnie, raz na tydzień. Czasami jest tak, że na przykład robię to, na przykład zrobię dziś, zrobię za 2 dni. To było takie może nieregularne, natomiast chcę sobie taką właśnie wyrobić regularność w robieniu tego, bo myślę, że to jest bardzo ważne też.
Ale zobacz, popatrz. Pan Bóg to jest tak drobna rzecz. Chodzisz i wieszasz to, a Pan Bóg dał ci już 2 razy potwierdzenia. I to jest wspaniałe, bo my czasami szukamy wielkich rzeczy albo robimy, rozmawiałam ostatnio z jedną osobą, która mówi, wiesz, ja też robiłem różne rzeczy. No właśnie, ale robiłem, a tu chodzi o regularność. O drobną rzecz, którą będziemy robili właściwie stale, którą czujemy, że mamy zrobić dla Jezusa, że On tyle dla nas zrobił, a my chcemy robić chociaż tą jedną rzecz dla Niego.
Tak.
I takie mam przekonanie, że teraz ty może, no już widziałaś, 2 razy masz takie potwierdzenia, prawda? Na samym początku i po 2 latach teraz, Że to kogoś zmieniło, bo czasami robimy coś i żadnego efektu możemy nigdy nie zobaczyć.
Tak.
Ale zobaczymy go w niebie.
Tak.
I wyobrażasz sobie, wchodzisz do nieba, a tam ileś osób stoi z tymi serduszkami, mówią, o to ty, to ty, to ty. Ty powiesiłaś na moich drzwiach.
Wow. <laughs> To ja na to czekam.
I tam to wszystko zobaczymy. Tak, zobaczymy to wszystko, cośmy zrobili, a czego tutaj efektu nie widzimy, to jest wspaniałe.
No tak, i to jeszcze jest właśnie coś takiego, że no, ta dziewczyna, która właśnie miała styczność z tym dziadkiem, właśnie ona też mówi, że ona chce to robić, ona chce to robić ze mną, bo ją to zaczęło też cieszyć. Ona widziała radość tego człowieka i no, też w ten sposób chce działać. Także myślę, że Pan Bóg...
Czyli grupa ewangelizacyjna wieszania na klamkach Jezusa i Maryi, no rozrasta się.
Tak, tym bardziej, że tutaj bardzo mało ludzi zna Jezusa. Także no, myślę, że tu jest to bardzo potrzebne i no i tak.
I tym bardziej Maryi jeszcze mniej zna.
Tak, to jak już jest Maryja, to już widzą, że to katolicy.
<laughs> Ale wysłałam ci, Ewelinko, te naklejki, które naklejasz na to serce. Jezus cię kocha, szuka i czeka na ciebie na tym niebieskim tle 1900, więc jestem sama ciekawa, kiedy te 1900 drzwi zawiesisz.
Tak.
Będę czekać na tą informację, <laughs> bo to też jest...
Dobrze.
<laughs> Kiedy 1900 drzwi odwiedzisz?
Dobrze, Aniu, na pewno dam znać.
Niech Pan Bóg będzie uwielbiony w tym, co robisz, w tym, że cię posyła, no i że ci daje też potwierdzenia.
Kiedy się spotkam.
Już tutaj na ziemi. Już teraz, kiedy to robisz.
O, tak.
I że twoja grupa się rozrasta.
Tak, chwała Panu za to i że zechciał mnie takie narzędzie do tego.
Bo chwała Panu.
Chwała Panu.
<laughs> To jest takie proste, a tak radosne, naprawdę. Znaleźć serce na klamce z Jezusem, który cię kocha.
Tak. Dokładnie.
Amen.
Tak. Amen.